Wszechmogący Boże, dziś stoję przed Tobą w całej mojej słabości. Panie, byłeś ze mną każdego dnia mojej życiowej podróży. Wiesz wszystko, znasz mnie najlepiej. W tej chwili moje serce nosi wielki ciężar, a moje życie rozpaczliwie potrzebuje Twojej pomocy. Czuję się słaby i nie mogę poradzić sobie z trudną sytuacją bez Ciebie. Ufam w Twoje nieskończone miłosierdzie, w Twoją nieskończoną mądrość i w to, że troszczysz się o mnie jak najlepszy ojciec i nie pozwolisz mi cierpieć. Powiedziałeś, kołaczcie, a otworzą wam. Wierzę, że nawet wiara, tak mała jak ziarenko gorczycy, może przenieść góry. Proszę Cię w imieniu Jezusa Chrystusa i w imię Jego cierpienia, abyś oczyścił mnie z moich grzechów i uwolnił od stresu i bólu związanego z moim przeznaczeniem. Amen.